Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Jako że teraz Formuła jeden znowu powraca po tygodniu przerwy, będziemy jeździć po torze w Jeddah, to znaczy prawdziwi kierowcy Formuły jeden będą się ścigać po tym torze w Arabii Saudyjskiej. Tak ja dzisiaj tutaj wam pokażę, w jaki sposób powinno się przejechać poprawnie okrążenie właśnie po tym torze. Let's go!
Should get that job done. Up the inside. Nice move.
No i wchodzimy w próbę czasową F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden. No i wybieramy tor w Arabii Saudyjskiej. Jest to jeden z moich ulubionych torów w Formule jeden ze względu właśnie na ten pierwszy sektor, mega kręty, bardzo szybki. No poczucie prędkości w tym sektorze jest magiczne, wchodząc z prędkością prawie trzysta na godzinę w niektóre te zakręty. Dlatego ten tor ma już swój charakter i wiele kierowców, jak jeździło po tym torze w F jeden, no to mówiło, że to jest naprawdę magiczny, magiczny tor, jeśli chodzi właśnie o ten pierwszy sektor. I to jest właśnie tor, który sprawia ogromną przyjemność z jazdy. No i już jesteśmy na torze w Jeddah, mega szybki tor. Teraz jesteśmy w trzecim sektorze, gdzie jest ta długa prosta i tutaj można używać systemu D R S. Hamowanie do ostatniego zakrętu i wychodzimy na prostą startową. Odpalamy D R S w tym momencie. To jest ta pierwsza strefa D R S i dosyć długa prosta na dojeździe do T jeden. Można tutaj wykonać sporo, sporo manewrów ze względu na to, że tu jest mocne hamowanie. Wchodzimy w szykanę, lewo, prawo i wychodzimy z niej i przed nami jest ta magiczna sekwencja zakrętów, te eski. Wchodzimy z bardzo dużą prędkością i od tego momentu mamy już tak naprawdę gaz w podłodze. I tutaj już lekkie jest odpuszczenie, ale z dalej dużo prędkości się wnosi w te zakręty i to sprawia, że po prostu wyjazd z tych esek, no to jest niesamowite uczucie, uczucie takiego spełnienia kierowcy Formuły jeden, ponieważ można w pełni wykorzystać osiągi tych bolidów, osiągi aerodynamiczne. Teraz jesteśmy w drugim sektorze, kolejne tutaj szybkie zakręty, szybkie szykany i wychodzimy na taką kolejną długą prostą, połączoną właśnie z takimi szybkimi łukami, które oczywiście pokonujemy na pewnym gazie. Szkoda, że tutaj nie ma strefy D R S i teraz przed nami bardzo szybka szykana. Trzeba tutaj w odpowiednim momencie się złożyć, bo można przestrzelić ją. No i wychodzimy na kolejną długą prostą, najdłuższą chyba na tym torze i tutaj już mamy D R S i cały czas tutaj trzeba się trzymać z lewej strony i w ostatnim momencie odbić do prawej.
No i wchodzimy z no dosyć, może nie dużą prędkością w ostatni zakręt, ale on jest szeroki na wejściu, więc można wnieść dużo prędkości, ale trzeba uważać na wyjściu. I teraz właśnie tutaj skończyliśmy okrążenie, a ja was zabieram na takiego hotlapa, tak no z petardy, z petardy postaram się tutaj zejść poniżej te, tego czasu, minuta dwadzieścia sześć zero, zobaczymy, czy się uda. Dobra, udało mi się pojechać kilka okrążeń, złożyć jednego lapa, no i zapraszam was na okrążenie po torze w Jeddah. Zaczynamy okrążenie od jak najszerszego wyjazdu na prostą startową, żeby zmaksymalizować prędkość właśnie na rozpoczęciu tego okrążenia i zmierzamy do pierwszego zakrętu, do tej szykany. Szukamy punktu hamowania, on się zaczyna tuż za tabliczką oznaczającą sto metrów do zakrętu, więc mniej więcej hamujemy na poziomie osiemdziesięciu metrów do zakrętu. Wchodzimy w pierwszy zakręt na czwartym biegu i tutaj jest ważna rotacja, szczególnie właśnie na wejściu w dwójkę, żeby ten tył troszeczkę był lekki, żeby te przednie opony kleiły, no i trzeba pilnować tutaj się z trakcją na wyjściu. Jak widzicie, troszeczkę ten tyłek mi uciekł. No i zmierzamy do bardzo szybkiej technicznej sekcji zakrętu i teraz jest kluczowe, żebyś wszedł ten zakręt w odpowiednim momencie, jak najbliżej tej bandy, bardzo łatwo w nią przywalić. I teraz od tego momentu jedziesz na pełnym gazie, na pełnym gazie trzymasz but w podłodze, blisko tych band po lewej stronie, siódmy bieg, żeby była lepsza trakcja. I teraz wchodzimy w kolejny zakręt, dalej trzymasz gaz w podłodze i teraz od tego momentu zaczynasz leciutko przyhamowywać, żeby złapać przyczepność przedniej osi i od razu w ten lewy wierzchołek po tych tarkach i wychodzimy właśnie z tych esek. No jest niesamowite uczucie, jak świetnie, jak dobrze je przejedziesz. I teraz będziemy zmierzać do kolejnego hamowania, ich jest mało na tym torze i tutaj to jest taki głęboki zakręt, w którego wnosimy dużo, dużo prędkości. Jak widzicie, troszeczkę te przednie opony mi nie skleiły, wypchnęło mnie na zewnętrzną, przez to stracę troszeczkę na wyjściu, ale odzyskam mimo wszystko od mojego czasu, ponieważ mam lepszą trakcję niż okrążenie wcześniej. I teraz tutaj trzymasz się blisko, jak najbliżej tej bandy, żeby minimalizować dystans, który mamy do pokonania. Od razu do tej lewej bandy i otwierasz sobie teraz tę szykanę i to jest ważne, żeby jak najbliżej zacząć tego wierzchołka. Mi się to nie udało, można było bliżej i teraz tutaj wyjście jak najszerzej, tylko żeby właśnie nie przywalić bandę i od razu do lewej strony, żeby minimalizować dystans, który mamy do pokonania. Cały czas jak najbardziej na wprost staramy się przejechać właśnie te łuki i zmierzamy do, jak, no, do najszybszej szykany na tym torze i to jest najważniejsza szykana, bo trzeba w odpowiednim momencie się złożyć. Jak widzicie, strasznie wynosi ta siła odśrodkowa i trzeba uważać na limity toru na wyjściu i od razu tutaj ta siła odśrodkowa nas wypycha na lewą stronę i trzymamy się teraz cały czas lewej strony, minimalizacja dystansu, cały czas lewa strona, lewa strona, lewa strona i w ostatnim momencie odbijamy do prawej, hamujemy mniej więcej na poziomie siedemdziesięciu pięciu metrów do zakrętu, mocne hamowanie i to jest głęboki zakręt na wejściu, więc późny apex, dopiero w tym momencie najeżdżamy na wierzchołek i teraz jest ważne, żeby jak najszybciej oczywiście wcisnąć gaz w podłogę, bo przed nami jest jeszcze długi dojazd do mety i od razu do lewej strony, prawe koła są na białej linii, żeby zmaksymalizować całą powierzchnię toru.
No i kończymy okrążenie z czasem minuta dwadzieścia sześć zero. Nie jest to jakiś mega, mega wybitny czas, ale to było okrążenie, żeby wam zobrazować mniej więcej, w jaki sposób powinno się jechać okrążenie po torze w Jeddah. Jakie są wasze typy, jeśli chodzi o top trzy w Arabii Saudyjskiej? Podzielcie się w sekcji komentarzy, a ja wam dziękuję. Trzymajcie się, hej!